Cześć, tutaj TheDraco siedemnaście i dzisiaj pokażę wam, skąd pobierać za free bez limitu pios- y, muzykę. Y, wchodzimy w link podany w opisie. Y, ja sobie już w niego wchodzę. I tak, jesteśmy, taka strona powinna wyjść. I oczywiście można sobie zrobić tutaj y, konto. Y, wyszukujemy swoją muzykę, którą chcemy mieć. Y, ja sobie biorę z wylosowanych. No to Lemon, nie pytaj o Polskę. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy ta piosenka jest taka, jaką byście chcieli, klikacie sobie tutaj po prostu odsłuchaj i ona wam po prostu przejdzie. Można zrobić tak, pobrać na komputer, pobrać na pobrać plik na telefon oraz wytnąć dzwonek na y, komórkę z tej piosenki. Ja, jak, ja sobie pobiorę na komputer, później mogę sobie na telefon przez y, kartę pamięci domyślną telefon. A więc tak, teraz to nam się pobierze. Mi się to pobiera, jak widzicie, będzie jeszcze pół minuty. Yy, tu macie nawet jeszcze, jak się nie mylę, obrazki, takie różne yy, śmieszne obrazki, jakbyście chcieli. Yy, no cóż, pobiera nam się. Yy, proszę o subskrypcję, subskrypcję, subskryp, subskrybujcie mój kanał, nasz, nasz kanał, to jest mój, mój i Czoklocika. Yy, I piszcie w komentarzach, co ch chcielibyście więcej mieć, yy, co, z czego kręcić, jakie błędy. Ok, mi się już to pobrało, yy, mi już internet nie będzie potrzebny, ja sobie mogę już z niego wyjść. Mi się to pokazało na pulpicie. Jak widzicie, możemy sobie je odsłuchać w formacie M P trzy. To jest już wszystko w tym odcinku i proszę o subskryp-, subskrypcję, lajki, komentarze i z czego mamy jeszcze kręcić. To wszystko. Cześć.